Ile czasu potrzeba, by zainteresować się książką po obejrzeniu okładki, pozostać na nieznanej stronie internetowej i zaciekawić się nową osobą? Badania pokazują, że już po pierwszych sekundach osoba, która cię obserwuje, podświadomie oszacowuje dwa czynniki budujące waszą relację. To, na ile jesteś sympatyczny i wiarygodny. Jeśli rozmówca cię polubi, otworzy się i będzie cię traktował przyjaźnie. Jeśli uzna cię za wiarygodnego, zaufa twojej kompetencji i intencjom. Wszyscy oceniają i w zdecydowanej większości przypadków robią to zupełnie nieświadomie, kierując się kulturowymi i rodzinnymi schematami. Dlaczego jesteśmy tacy powierzchowni? Gdyż nasz mózg musi szybko zadecydować, czy nowy osobnik, który stanął na jego drodze, nie odgryzie mu zaraz głowy. Stety lub niestety oceniani jesteśmy cały czas, a nasz mózg robi przy tym duże skróty. I choć pierwsze wrażenie bywa często mylne, to jednak odgrywa dużą rolę. Kiedy poznasz zasady kierujące się tym zjawiskiem, możesz w bardziej świadomy sposób unikać niechcianego zaszufladkowania do nieprzyjemnych osobników. Oto trzy sposoby, które mogą Ci w tym pomóc. Zróbmy eksperyment myślowy. Kto jest dla Ciebie najważniejszy na świecie? O kogo troszczysz się każdego dnia, spędzasz dużo czasu myśląc o tej osobie i zastanawiasz się, co zrobić, aby żyło się jej dużo lepiej i przyjemniej. Kto jest osobą, której najbardziej życzysz samych komplementów i sukcesów w życiu? Tą osobą jesteś ty sam. Jakie ma to znaczenie w robieniu dobrego pierwszego wrażenia? Jak się okazuje, bardzo duże. Pierwszą, najważniejszą, najbardziej oczywistą i wciąż bardzo często zapominaną zasadą wzbudzania sympatii u innych jest uśmiech. I to wcale nie dlatego, że zęby są najsympatyczniejszą częścią naszego ciała. To nie dlatego, że otwierając buzię jesteśmy bardziej otwarci, ale dlatego, że uśmiechając się do innych wysyłamy im sygnał. Jesteś fajny, lubię cię, podobasz mi się. Jaki to ma związek z tym, że jesteśmy dla siebie najważniejsi na świecie? Ano taki, że ciężko nie polubić osoby, która właśnie powiedziała mi bardzo miły komplement, która właśnie mnie doceniła i w towarzystwie której mogę czuć się bezpiecznie. Co jeszcze łechoce nasze ego w kontakcie z innymi? Podobieństwo. Jeśli ktoś jest w jakiś sposób podobny do mnie, czy to pod względem zachowania, upodobań, pochodzenia, czy nawet wyglądu, to lubię tę osobę bardziej niż te mniej podobne. Uwaga, wyjątkiem od tej reguły są dwie kobiety ubrane w taką samą kreację na balu. Dlaczego tak się dzieje? Jak się okazuje, podobieństwo budzi sympatię, bo my sami siebie lubimy, albo przynajmniej bardzo chcemy lubić.
Podobieństwo daje poczucie bezpieczeństwa. Jeśli ktoś zachowuje się podobnie do mnie, jest mi łatwiej przewidzieć jego zachowanie, a poza tym ryzyko wejścia w konflikt jest dużo mniejsze. Jak to wykorzystać w praktyce? Poznając nowe osoby, staraj się szukać podobieństw. Może lubicie ten sam serial, chodzicie o tej samej godzinie do sklepu po bułki, czy używacie tego samego kremu do pięt. Poza tym pamiętaj również o efekcie kameleona. Naśladuj w bardzo subtelny sposób mowę ciała twojego rozmówcy. Podobnie siedź, trzymaj przedmiot w tej samej ręce i tak dalej. Wykorzystując ten efekt możesz również szybko sprawdzić, czy ktoś cię lubi, czy też nie. Zrób mały eksperyment w towarzystwie. Siedząc na przykład przy stole, odchyl się nieco do tyłu. Twoi rozmówcy, jeśli zależy im na dobrym kontakcie z tobą, najprawdopodobniej po krótkim czasie również zmienią swoją pozycję. Ten patent działa szczególnie na randkach. Polecam. Czy wiesz, że mężczyźni z wyższym wykształceniem są przez kobiety postrzegani jako wyżsi niż są w rzeczywistości? A osoby atrakcyjniejsze są uważane za bardziej sympatyczne? Na tym właśnie polega efekt halo. Przypisujemy ludziom różne cechy na podstawie jednej pozytywnej lub negatywnej cechy, która rzuca się w nasze oczy. I tak elegancki mężczyzna może być odbierany przez nas jako szarmancki, inteligentny, pracowity, ambitny i kulturalny, tak założenie białych kozaczków może wpłynąć, że ich właścicielce przypiszesz cechy mało rezolutnej osoby o zainteresowaniach tipsów i sztucznych rzęs. Pamiętaj więc o tym efekcie i zadbaj o swój wizerunek. Przykładowo w pracy będziesz odbierany jako bardziej pewny siebie i profesjonalny, kiedy odsłonisz twarz z włosów, zdecydowanie uściśniesz komuś dłoń, będziesz utrzymywać kontakt wzrokowy i wybierzesz ubrania w odcieniu niebieskiego. Nie przesadzaj z biżuterią, trzy elementy są wystarczające. Dbaj o jakość i prostotę Twoich ubrań i dodatków, a także o dopasowanie stroju do okazji. Sweter nawet z najwyższej półki nie jest odpowiedni na spotkania biznesowe. Więcej na temat kreowania wizerunku opowiem Ci już wkrótce.
Ja oczywiście nie zachęcam Cię do tego, abyś oceniał ludzi bardzo szybko na podstawie pierwszego wrażenia, czytał książki na temat mowy ciała i oceniał osobowość danej osoby właśnie na tej podstawie. Ludzie chcą wierzyć w takie bajki, a niektórzy nawet idą na psychologię właśnie w tym celu, aby bardzo szybko oceniać daną osobę. Ale czy jest to w porządku, że mówimy, że osoba z założonymi rękami jest zamknięta, kiedy jest jej po prostu zimno? Oceń sam. Poza dbaniem o swój wizerunek, dbaniem o to, aby zawsze się uśmiechać, pamiętaj o tym, żeby dać się zapamiętać. Zamiast mówić, że pracujesz w banku, pozwól ludziom poznać siebie bliżej. Powiedz, że rozwiązujesz czyjeś problemy. Powiedz o tym, że pomagasz ludziom w inwestowaniu pieniędzy, w zarabianiu, w, w spełnianiu marzeń. Pamiętaj też o tym, aby być zawsze bardzo życzliwym, ciepłym i uśmiechniętym. Takich ludzi, jeśli się nie lubi, to tylko i wyłącznie z zazdrości. No i to, co jest najważniejsze, po prostu słuchaj innych. Takich ludzi lubi się najbardziej. Pamiętasz przecież o naszym bardzo zarozumiałym ego.
Mam nadzieję, że te wskazówki w znacznym stopniu ułatwią Ci życie. Do zobaczenia wkrótce. Dzisiaj nagrywam ten odcinek w wiosce kobiet z długimi szyjami i z długimi uszami. Czy wiecie, że te kobiety bardzo zwracają uwagę na swój wygląd i uważają, że są bardzo nieatrakcyjne, kiedy nie mają tych niesamowicie ciężkich e, okręgów na swojej szyi. Dlatego w tym czasie, kiedy te okręgi zmieniają, nie pokazują się swoim mężom, gdyż czują się bardzo nieatrakcyjne. E, tak naprawdę nie chodzi o wydłużanie tej szyi, mimo że mamy takie wrażenie, ale o obniżanie barków do dołu e, i te kobiety co chwilę, co, co roku e, dokładają sobie jeden okrąg, żeby, żeby te wrażenie jeszcze bardziej e, wzmocnić.